Mnie się bardzo podoba to, co powiedział święty Jan Paweł II, że miłość to odpowiedzialność. Miłość to są konkretne czyny i decyzje mojego życia i widzę w moim życiu, że kiedy podejmuję konkretną decyzję, często za tym idą jakieś fajne uczucia, później pocieszenia duchowe, pomimo że czasem na początku może wydawać się to trudne, ale w gruncie rzeczy ta decyzja oparta na Słowie Bożym doprowadzi mnie do doświadczenia miłości też. I tak jak Jezus ukochał nas konkretami, czyli czynił znaki, cuda i później pokazuje nam, że składa ofiarę z siebie za ciebie, to jest konkretny wyraz miłości i na pewno tam Jezus nie czuł się dobrze na tym krzyżu, bo czuł się opuszczony, pobity. To, co przeżywał, to jest straszne okropieństwo, ale do końca kochał i pokazywał to, i pokazywał, jaka jest jego wola, jakie jest jego nastawienie, że wybacz Ojcze, bo nie rozumieją, co czynią. No właśnie i teraz jakie jest moje postępowanie?